Cześć, witajcie moi kochani, Hoop Cola można inaczej na tripie w Poznaniu.
Hej wszystkim, z tej strony Kapitan Alien, witam w Poznaniu na kolejnym tripie Hopcoli.
Witam obie drużyny w Poznaniu. Dzisiaj realizujecie wideo w konwencji vlog podróżniczy.
Vlog podróżniczy myślę, że może przynieść komuś jakieś ciekawe informacje, pomóc mu w odnalezieniu się w tym mieście.
Bardzo długo zastanawialiśmy się, w jaki sposób powinniśmy to ugryźć.
Nie będzie scenariusz, będzie na żywiole, to będzie śmieszne.
Trzeba iść.
To będzie bardzo śmieszne.
Można zrobić scenę, gdzie ty opowiadasz i mówisz, że jesteśmy tutaj w toalecie publicznej, otwierasz drzwi, a tam gimper siedzi na kiblu.
Bardzo serdecznie w dzisiejszym programie. No i tam tłumek w pewnym momencie wychodzi, coś tam.
To musi być
Rzucaliśmy pomysły. Ja rzuciłem pomysł, który został zaakceptowany, z czego bardzo się cieszę, i pociągnięty dalej.
Zwiedzić wszystkie ubikacje w Poznaniu. Vlog
To jest niegłupie.
No?
To jest fajne, można tak zrobić. Po knajpach, restauracjach.
Wszystkie toalety miejskie.
Po knajpach, restauracjach, wszystkie toalety, nie?
I tam, nie wiem, jakiś przewodnik, który opisuje, że po lewej mamy piękny, prawda, tutaj.
Ja mogę być jakby przewodnikiem.
Postawiliśmy się po ludzkiej stronie i pamiętaliśmy, że każdej podróży towarzyszy kupa.
Gimper sobie przyjdzie z handicamem, powie tam parę rzeczy, potem odwiedzimy parę toalet, zobaczymy, jak czystość sprawuje się w mieście Poznań. I myślę, że będziemy się przy tym świetnie bawili. I tylko dzięki Hopcoli.
Wchodziłem do różnych losowych knajp, które się nawinęły po drodze. Wchodziłem do tych toalet, robiłem przejście po nich. Jesteśmy tutaj w pierwszej toalecie w restauracji Pika Pika. Więc jak możemy sprawdzić, jest tu, wydaje się to troszkę bardziej przestronne, ponieważ mamy lustra, w których możemy się przeglądać i podziwiać nasze piękne, muskularne sylwetki.
Nie wchodziłem za rączkę z Gimperem do toalet, żeby sprawdzić, czy oddaje tam jedynkę czy dwójkę, ale myślę, że raczej chyba tego nie zrobił.
Jesteśmy teraz w drugiej już toalecie i tutaj muszę przyznać, że jest już sporo, sporo lepiej. Te kraniki tutaj są ładniej, mamy lepszą regulację, jest mydełko, są proszę was psikacze.
Myślę, że to nie była strona komediowa, tak jak nam sugerujesz. To była strona typowo popularno-naukowa. Chcieliśmy zobaczyć, jak porównanie takie, gdzie właśnie, żeby poinformować widza, gdzie najlepiej właśnie robić dwójkę.
Jesteśmy w toalecie w restauracji Sakana. To się tak powinno czytać. Tak, oczywiście zrobiliśmy to w sposób troszkę komediowy, ale jednocześnie chcieliśmy zachować jak najwięcej elementów charakterystycznych dla tego typu vlogów, czyli po prostu nagrywaliśmy to z handicama, było to nagrywane z tak zwanej rąsi, czyli po prostu na wyciągniętej ręce osoby nagrywającej i było to raczej płynne, raczej bez cięć, z bieżącym pokazywaniem tego, co dzieje się dookoła tego naszego podróżnika właśnie.
Toalety w Poznaniu myślę, że spełniły nasze oczekiwania. Zobaczymy, jak następne miasto.
I nagrywa tam różne śmieszne vlogi na temat tego, jak tam się wydala kupę.
I różnego typu fekalia.
Chciałem powiedzieć, że kupy się nie wydala, tylko wydala się mocz. Usuwa się niestrawione resztki pokarmu. Tutaj mamy tak zwanego debila. Dziękuję.
Na jutrzejszy dzień mam dla Was mega niespodziankę. Nikt się tego nie spodziewa. Oczywiście ekipy będą na 100% zadowolone. Nie mogę się doczekać, co będzie jutro. Widzimy się już następnego dnia.